Luluś.
Luluś! Luluś!
Powiem dzisiaj wam, że kiedy jestem sam, na nudę sposób mam, bo w kolory jasne gram.
Jak ty to robisz, Luluś?
Biorę farby i już parę chwil kolorami lśni świat, uwierzcie mi.
Jak ty to robisz, Luluś?
Jeśli będziesz chciał, by twój świat się śmiał, dodaj światu jasnych barw.
Światło maluj tak, jak światło maluj tak, jak Luluś. Luluś, narysuj geparda.
Dzień dobry, Lulusiu. Dzień dobry, Kropko.
Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry, dzieci.
Cześć, Luluś. Pora, żeby coś zjeść.
To prawda. Masz szczęście, Kropko. Spójrz tam, jest owoc.
Hurra! Spróbuję! Niam, niam.
Jest mój. Byłam szybsza od ciebie.
Hej, ja pierwsza go widziałam.
Niestety, ja go pierwsza dotknęłam. Zapamiętaj, ten owoc jest mój.
Och, Luluś, zrób z tym coś.
A nie możecie się nim podzielić?
Mam się dzielić? <laughs> Co za śmieszny pomysł. Byłam szybsza i tylko to się liczy. Hmm.
Hej, to chyba jest żart.
Poczekaj, Kropko, mam dobry pomysł. Ale nie jesteś najszybsza na sawannie.
<laughs> O, jasne, że jestem. <laughs> Jeśli znajdziesz kogoś szybszego ode mnie, oddam ci ten owoc.
W porządku, zgoda. Ja znam zwierzę, które jest szybsze. Podpowiem wam, kto to. Jest żółte i ma czarne łatki, a wygląda jak kot. Zgadniecie, jakie to zwierzę?
To gepard.
Brawo, dzieciaki! Poczekajcie tu, zaraz wrócę.
Znasz geparda? Jest szybszy od ciebie.
Ho, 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 nie uwierzę. Musisz mi wybaczyć, powinnam trochę poćwiczyć. I raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Wróciłem!
I raz, i dwa, i trzy, i cztery. I raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Rysowanie geparda zaczynam od narysowania półkola. To głowa. Potem rysuję małe uszka. Jedno i drugie.
A ja dorysuję dwie kropki, to oczy. I kreskę na usta. I malutkie kółko na końcu pyszczka.
Świetnie, Kropko. A teraz rysuję szyję i długą poziomą linię. To będzie grzbiet.
No a ogon jaki jest?
Kreska w górę, zakręt i w dół.
Jakie ma nogi?
Nogi ma długie i bardzo silne. Już gotowe. Teraz rysuję brzuch i dwie nogi przednie. I linia do głowy.
Narysuję pazury.
Dobrze.
A teraz, dzieci, możemy go pokolorować!
Na żółto!
I raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Chyba o czymś zapomnieliśmy, prawda?
Tak, o czarnych łatkach.
Brawo! Gepardy mają całe futro w czarne łatki.
I raz, i dwa, i trzy, i cztery. I raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Gotowe!
Witaj, mam na imię Cyprian.
Cześć, Cyprianie. Powiedz, jesteś bardzo szybki?
I raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Oczywiście.
I raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Gepardy mogą biegać sto kilometrów na godzinę. Popatrz.
Cyprianie, wróć do nas, wróć!
I co? Gdzie się podział ten mistrz?
Zaraz będzie. Rysowanie geparda zaczynam od narysowania głowy, to półkole. Potem rysuję dwa małe, okrągłe uszka, oczy jak dwie kropki, usta jak kreska.
I nos jak malutkie kółko na końcu pyszczka.
Teraz rysuję szyję i ciągnę długą poziomą linię.
To będzie grzbiet.
Zakończony długim, zakręconym ogonem. Potem nogi. Są długie i silne. Najpierw dwie tylne, kreska na brzuch.
I dwie przednie nogi. Pociągnij tę kreskę aż do głowy i dorysuj pazury.
No i wreszcie można geparda pokolorować!
Witam, na imię mam Groszek.
Weźmiesz udział w wyścigu z żyrafą?
I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa,
Będzie wyścig? O tak! My gepardy dość szybko biegamy.
Sto kilometrów na godzinę, już to wiemy.
i raz, i dwa, cztery.
Uważaj, ona jest naprawdę szybka.
I to jest ten wasz mistrz? <laughs>
Zobaczymy, kto się będzie śmiał.
A, musicie dobiec do drzewa, obiec je i wrócić na linię startu. Tutaj. Zaczynamy wyścig!
Do biegu. Gotowi. Start! Naprzód, Groszek! Naprzód, Groszek!
Wygrałem! Biegam najszybciej!
Teraz na cześć zwycięzcy hip hip hurra!
Bardzo proszę, to dla was.
Zaczekaj! Z chęcią się z tobą nim podzielimy.
Och, dziękuję.
Jeśli chcecie narysować geparda, spróbujcie. Wkrótce się zobaczymy!
Do widzenia, Lulusiu. Do widzenia, Kropko.
Wersja polska G M C Studio. Bohaterom głosów użyczyli Anna Buczek, Hanna Kinder-Kiss, Katarzyna Łukaszyńska, Joanna Pach, Andrzej Precigs. Dialogi polskie Katarzyna Precigs. Reżyseria Andrzej Precigs.